Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. E, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak wykonać prawidłowo przysiad i pokażę Wam trzy warianty tego ćwiczenia, zaczynając od najprostszego do najtrudniejszego. Oczywiście oprócz tych trzech wariantów em, dodatkowych, trudniejszych jeszcze odmian tego ćwiczenia jest bardzo dużo, na których dzisiaj nie będę się skupiał. Zaczniemy sobie od podstaw, tak żebyś złapał pewną bazę tego ruchu i żebyś mógł swobodnie rozpocząć trenowanie tego ćwiczenia bez obaw, że zrobisz sobie krzywdę w kolana, biodra czy w kręgosłup na przykład. Ok, zaczynamy. Bardzo ważne podczas przysiadu jest ustawienie kolan. Jest to jeden z najważniejszych elementów tego ćwiczenia. Mianowicie pamiętaj, żeby kolano znajdowało się zawsze w obrysie stopy. Jeżeli popatrzysz na mnie z boku, tak jak teraz, i wykonam przysiad, ok, to w tym momencie moje kolano rzutuje na y, obrys stopy i to jest prawidłowe. Ok? Jeżeli przeniosę za bardzo ciężar ciała do przodu, oderwę pięty i wysunę kolano za bardzo y, do przodu, czyli mm, daleko poza linię palców, to będzie to błąd. Natomiast jeżeli wysunę tylko troszkę za, za obrys stopy, to nie jest to jakiś duży błąd, którym warto się przejmować. Oczywiście, jeżeli jest zachowana pięta, pięta, która powinna być przyklejona do podłogi. Drugim istotnym elementem, jeśli chodzi o ustawienie kolan, to jest ściąganie ich na, do środka, czyli tak zwane koślawienie kolan podczas ruchu. Jeżeli robię coś takiego, to jest błąd. Albo na przykład jedno kieruję do środka, a drugie jest prawidłowe, to też będzie błąd. Takie, taki wariant, taki błąd tego ćwiczenia jest nieprawidłowy i doprowadza do przeciążania kolan, także tego kategorycznie unikamy. Kolejnym istotnym elementem jest ustawienie pleców. Podczas przysiadu, szczególnie podczas zejścia na dół, plecy powinny być proste. Nie robimy czegoś takiego, nie garbimy się, ani nie podwijamy odcinka lędźwiowego mniej więcej w ten sposób, ok? Staraj się, żeby Twój grzbiet był wyprostowany. Schodzimy na dół, wychodzimy w górę.
To są właściwie trzy elementy przysiadu, które są najważniejsze, jeśli chodzi o podstawy. I teraz przejdźmy sobie do wariantów tego ćwiczenia. Poziom trudności w przysiadzie regulujemy poprzez, między innymi poprzez głębokość zejścia. Czyli jeżeli jesteś osobą bardzo początkującą, być może nie ruszałeś się dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat, być może masz lat pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lub siedemdziesiąt i chciałbyś troszeczkę poćwiczyć, rozruszać się, to polecam Ci, żebyś zaczął od przysiadu mniej więcej w ten sposób, czyli zachowuję te wszystkie elementy, kolana w obrysie stopy, proste plecy i schodzę mniej więcej do jednej trzeciej przysiadu. Mniej więcej tak to powinno wyglądać. Ustawienie rąk jest dowolne, można wyciągnąć z przodu, można chwycić się za, za kark. Natomiast przy tym wariancie, jeżeli trzymasz się za kark, to pamiętaj, żeby nie ciągnąć za głowę, ok? Jeżeli ten wariant jest dla Ciebie łatwy, spróbuj pogłębić zakres ruchu i zejść do półprzysiadu właśnie w ten sposób. No i analogicznie, jeżeli to jest dla Ciebie również łatwe, to schodzisz głębiej. Z tym, że aby zejść głębiej, pamiętaj, żeby pilnować odcinka lędźwiowego, bo przy takim wariancie istnieje dosyć duże prawdopodobieństwo, że szczególnie jeżeli zaczynasz swoją przygodę z treningiem, że podwiniesz miednicę i wtedy dodatkowo obciążasz sobie plecy odcinka lędźwiowego. Tego chcemy uniknąć, dlatego warto na początek skorzystać sobie z lustra, tak żeby kontrolować tą sylwetkę i nie podwijać miednicy. Ok? Powiedzmy, że to są dwa e, warianty, czyli stopy roz, e, rozsunięte na szerokość bioder i regulujemy sobie głębokością przysiadu poziom trudności. Jeżeli chciałbym to utrudnić, to przejdę sobie do trzeciego wariantu i zrobię dokładnie to samo, ale tym razem ustawię stopy i kolana złączone. Ok? Czyli pracuję sobie w ten sposób. Ważne jest przy tym wariancie, żeby w trakcie ćwiczenia nie rozszerzyć kolan. W ten sposób. Staramy się trzymać je blisko przy sobie. I tak samo w ustawieniu bokiem, to samo mm, tyczy się pleców. Zachowujemy prosty odcinek lędźwiowy. No i nie wychodzimy oczywiście za linię palców, nie odrywamy pięt.
I ostatni element tego ćwiczenia to jest oddychanie. Na dół bierzemy wdech, w górę wydech. Na dół wdech, w górę wydech. Ok, moi drodzy, te trzy warianty możecie sobie już zacząć trenować, jeżeli jesteście osobami początkującymi. Jeżeli chcielibyście dodatkowo utrudnić sobie to ćwiczenie, wykonując ten sam wariant, możemy skorzystać z dodatkowego obciążenia w postaci yy, małych hantelek, na przykład, czy w przypadku osób bardziej zaawansowanych już sztang, czy cięższych hantli. Ale na początek nie ma takiej potrzeby. O dodatkowym obciążeniu w przysiadzie będę mówił innym razem. Tyle na dzisiaj. Dzięki za e, oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!